Szanowni Państwo, witam serdecznie na Górze Gradowej, gdzie znajduje się najwyższy maszt w Gdańsku. Maszt ten stanął tutaj w dwa tysiące osiemnastym roku z inicjatywy prezydenta Pawła Adamowicza z okazji setnej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Od tego czasu co roku jedenastego listopada podnosimy uroczyście flagę przy akompaniamencie Mazurka Dąbrowskiego i tak również będzie dzisiaj. Jest z nami pan prezydent, zastępca prezydenta Piotr Morawski oraz, oraz pani Kamila Błaszczak, radna miasta Gdańska. Panie prezydencie, zapraszam serdecznie.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję, że spotkaliśmy się tutaj na Górze Gradowej, przy Hewelianum, przy tym najwyższym maszcie, który powstał z inicjatywy prezydenta Pawła Adamowicza w setną rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Dzisiaj obchodzimy już sto czwartą rocznicę i cieszę się, że możemy się tutaj spotkać. Możemy wspomnieć ojców założycieli drugiej Rzeczpospolitej, marszałka Józefa Piłsudskiego, jego legiony, wszystkich polityków i wszystkich działaczy, dzięki którym odzyskaliśmy niepodległość w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Ale myślę, że dzisiaj, w tych czasach, w których się w tej chwili znajdujemy, kiedy szczególnie cenimy takie wartości jak wolność, jak pokój, jak bezpieczeństwo, jak zdrowie, myślę, że to są także wartości, które w naszej niepodległej Polsce, w Rzeczpospolitej Polsce cenimy bardzo, bardzo mocno. Dziękuję, że jesteśmy tutaj wszyscy razem. Zachęcam przez cały dzień do wspólnego świętowania. Już za godzinę ruszy już dwudziesta Parada Niepodległości ulicami naszego miasta. Piękna, wielobarwna, w której każdy znajdzie swoje miejsce. Także zachęcam Państwa dzisiaj do radosnego świętowania, ale także do wspominania tych, dzięki którym odzyskaliśmy niepodległość sto cztery lata temu. Wszystkiego dobrego.
Pani Kamilo, zapraszam.
Za chwilę ta piękna biało-czerwona będzie dumnie powiewać nad Gdańskiem z tej Góry Gradowej na tym najwyższym maszcie w Gdańsku. I to cieszy, bo to też pokazuje tą naszą radość, radość z odzyskania niepodległości, którą świętujemy, ale cieszę się przede wszystkim, że to świętowanie odbywa się w radosnej, łączącej atmosferze, bo taki jest tutaj Gdańsk, taka jest nasza gdańska Parada Niepodległości, którą będziemy za godzinę ruszać. I taka jest nasza tożsamość. My chcemy łączyć, nie dzielić, wspólnie się cieszyć, wspólnie świętować. I to jest, myślę, że jedna z tych najważniejszych wartości, którą dzisiaj chcemy przekazać wszystkim w całej Polsce, bo też pamiętajmy, że to właśnie stąd, z Gdańska, wyszła ta radosna inicjatywa Parad Radosnych Niepodległości. Więc cieszmy się, korzystajmy z tego wspólnie. W wielu pokoleniach świętujmy ten dzień, pamiętając właśnie o tych wszystkich naszych przodkach, którzy walczyli za niepodległość, pamiętając też tych, którzy obecnie giną w Ukrainie podczas tej wojny, że oni również walczą za swoją i za naszą niepodległość. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Baczność! Na ramię broń! Prezentuj broń! Baczność! Do hymnu!
Na ramię broń! Do nogi broń! Spocznij!
Dziękujemy Państwu serdecznie i zapraszamy do dalszego świętowania tego radosnego dnia odzyskania niepodległości.